Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Quality Power. Moi drodzy, dzisiaj sobie porozmawiamy o porównywarkach cen, mianowicie jedną z nich jest nokaut.pl. Nie jest to w żadnym stopniu forma promocji, aczkolwiek będziemy sobie teraz poruszać formy promocji naszych sklepów internetowych w najbliższych materiałach, dlatego też porozmawiamy sobie o możliwościach, jakie są dostępne na polskim rynku i może nie tylko w następnych materiałach. Serdecznie zapraszam do oglądania. Dobrze, moi drodzy, kawka, herbatka w dłoń i lecimy. Co to jest nokaut.pl? To jest oczywiście porównywarka, która pozwala nam kierować ruch na nasz sklep internetowy. Fajne jest właśnie to, że klikamy sobie tutaj przejdź do sklepu i klient od razu przechodzi właśnie do naszego sklepu. Nie kierujemy ruchu na jakieś Allegro, na jakieś marketplace'y, tylko od razu rozbudowujemy swój brand. Możemy tutaj stworzyć newslettera i zbierać maile po to, aby potem promować inne produkty i oferować inne rzeczy naszym klientom. Dlatego jest to bardzo fajna możliwość. Ceneo działa podobnie. Są jeszcze inne porównywarki, takie jak Okazje Info, które też będą w następnych materiałach poruszane. I chciałbym Ci teraz pokazać całą platformę, jak właśnie to wszystko działa od strony sprzedawcy. Więc tak, podchodząc do całego procesu od strony sprzedawcy, pierwsze co oczywiście musimy się tutaj zarejestrować, założyć nasze konto. Następnie mamy tutaj kilka właśnie możliwości, między innymi konfiguracja XML, która umożliwia nam właśnie integrację z naszym sklepem. Możemy tutaj w automatyczny sposób pobierać naszą ofertę ze sklepu z kilku właśnie tutaj platform. Z tego co widziałem, WordPressa niestety nie da się tutaj automatycznie. Da się tym plikiem XML oczywiście, jak mamy tego linka naszego, aczkolwiek nie ma takiej stricte dedykowanej integracji, może kiedyś będzie. Mamy też oczywiście możliwość dodania ręcznie takiej oferty tutaj, więc jeżeli masz jakiś produkt, dajmy na to taki zegarek, wpisujemy sobie zegarek damski, złoty, wiadomo, dobieramy sobie naszą kategorię, nie muszę chyba tutaj takich podstaw pokazywać, ale już sobie wpiszemy, tak żeby wszystko przejść od podstaw. Opis, zegarek dla kobiet i wiadomo, dajemy linka tutaj do naszego sklepu, przykładowo jakieś zegarki, dajmy na to tutaj jakiś no, przykładowy link zegarki.com. Cena złotych 500, powiedzmy, waga, kilogram też dla przykładu, stan magazynowy 999 sztuk, producent, zegarkomistrz Ian, waga i tutaj wszystkie te właśnie ważne rzeczy. I oczywiście zdjęcie produktu. W momencie, kiedy wypiszemy sobie tutaj wszystko, oczywiście dodajemy ten produkt ręcznie. W tym wypadku klikamy sobie dodaj ofertę. W tym momencie nasza oferta się właśnie doda. Tak, adres URL jest zły, więc może weźmiemy sobie jakiś tutaj link z tej niezabezpieczonej strony. Cyk. Czy gdzieś tutaj jeszcze? Chyba to jest wszystko. Aktualizuj ofertę.
I jak widzisz, oferta została dodana. Ona później się kategoryzuje właśnie w tym miejscu i może być aktywna. Ja tutaj wszystko zablokowałem, bo to były testy. I odblokowujesz sobie właśnie taką możliwość tutaj tej oferty i wyznaczasz sobie tak zwane stawki za kliknięcia tutaj, czyli na przykład 56 groszy, 59, w zależności na ile możesz sobie pozwolić, na ile chcesz sobie pozwolić. Właśnie tutaj sobie te stawki dobierasz. Warto, wiadomo, doładować jakoś to konto, musisz doładować jakąś symboliczną kwotą minimum, tak aby mieć właśnie tutaj możliwość tego, aby kierować klientów właśnie na swoją stronę. Na koniec, moi drodzy, poruszymy sobie temat, czy warto w ogóle się na takich stronach jak Nokaut reklamować. W tym celu przeanalizujemy sobie, ile wejść miesięcznie robi ta właśnie strona, ta porównywarka cen. I jak możemy zobaczyć, w listopadzie było to prawie 400 tysięcy wejść, w grudniu prawie też 400, w styczniu trochę spadło, ale to jest wiadomo spowodowane tym, że w listopadzie i w grudniu jest okres quarter 4, wiadomo święta, to jest taki najbardziej huczny okres roku, w którym najwięcej osób dokonuje zakupów, w tym też w sieci, dlatego też stąd ten spadek. Niemniej jednak ja uważam, że warto, jeżeli to jest kilkaset tysięcy już wejść, no to zawsze warto tutaj dodać produkty, szczególnie, że te stawki nie są jakoś bardzo wywindowane, no bo jednak te kilkadziesiąt groszy, no to nie jest jakoś bardzo dużo, jeśli mamy szansę sprzedać jakiś produkt za kilka tysięcy czy za kilkaset złotych, także uważam, że warto korzystać z tych porównywarek cen. Koniecznie subskrybuj, odbierz darmowego e-booka na stronie, sprawdź moje inne playlisty i serdecznie zapraszam do subskrypcji i podzielenia się swoją opinią, czy Ty tego używasz w swoim sklepie, czy kierujesz właśnie na swój sklep, żeby budować swój branding i rozwijać sprzedaż, czy raczej nie używasz porównywarek cen, a raczej gustujesz na przykład w Adsy. Koniecznie daj znać, ja już dziękuję i cześć!